Cześć wszystkim, z tej strony Frodo. Witajcie w kolejnym odcinku Zagrajmy w Tomb Raider 3 Adventure of the Lara Croft. Słuchajcie, jesteśmy w ostatnim etapie. Tutaj jest właśnie walka z doktorem Willardem, a właściwie to, co się przemienił w jakiegoś tutaj wielkiego pająka. W tej chwili on jest nieśmiertelny. Dopóki nie zbierzemy wszystkich artefaktów tutaj, tych meteorytów, one są w każdej wnęce. Żeby to zrobić, najpierw musimy ogłuszyć go. Zróbmy tak, żeby nie podszedł do nas, bo wtedy śmierć na miejscu. Dobra. Jeden artefakt mamy. Drugi też. Dobra, jeszcze dwa. Dobra. 7 naboi tylko. Cholera. No dobra. Zaraz zobaczymy, co my tutaj mamy. Może coś lepszego. Słuchajcie, zapiszę sobie, żeby drugi raz tego nie przechodzić. Co my tu mamy? Może weźmiemy to. Puh, a co tam? W sumie nie używałem tego.
Dobra, zabieramy. Super. I teraz ten kamień powinien opaść. Meteor wielki. I w tym momencie właśnie doktor Willard jest śmiertelny, czyli można go... Wow, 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 wow. Tylko żeby nie podszedł do nas. Pięknie. No i po nim, słuchajcie. Super, udało się. Więc nic innego nam nie pozostaje, jak wydostanie się stąd. Dobra, super, udało nam się wydostać. I tutaj będą ci w tych białych kombinezonach. Oni wcześniej nam pomagali, a teraz są wrogo nastawieni. Więc może ja zostanę przy tej broni. Wykorzystam do końca te rakiety.
Wymiata, nic z nich nie zostaje. Wow. Jeszcze. Dobra broń, powiem wam. Tutaj już nic nie ma. Okej, nic innego nie pozostaje. Helikopter ląduje. No i dobra, kończymy.
No i słuchajcie, udało się. Udało się, przeszliśmy cały Tomb Raider 3 Adventure of the Lara Croft do końca. Został nam oczywiście ten sekretny etap, na który zapraszam już teraz. Wszystkie sekrety, 59 sekretów, prawie, prawie 10 godzin grania. <laughs> No ale udało się. No i dobra, to tyle. Zapraszam Was do tego sekretnego etapu. Trzymajcie się, cześć.